Panie trenerze, jeżeli to prawda, że gra się tak, jak przeciwnik pozwala, to Tomasovia dzisiaj pańskiemu zespołowi pozwoliła na bardzo dużo.
No my sobie wypracowaliśmy taką sytuację, że można taki obraz takim zdaniem gdzieś tam okrasić. Ważna praca w defensywie całej drużyny od samego początku spowodowało, że przejęliśmy kontrolę nad tym, co się dzieje. A to, że każde ogniwo pokazało swój niepowtarzalny charakter, no to dlatego ten mecz tak wyglądał, szczególnie w pierwszej połowie.
Mhm. Zmarnowaliście dosyć, jeszcze kilka dosyć bardzo dobrych sy- sytuacji. Można powiedzieć, że zrobiliście z nowego bramkarza trochę bohatera.
Niewykorzystanych sytuacji rzeczywiście było dzisiaj bardzo dużo, ale spowodowane one były przede wszystkim tym, że zawodnicy znajdowali się, były to nowe sytuacje dla nich. Mamy młodą drużynę, dalej, dalej pracujemy nad tym, żeby to wszystko było coraz bardziej silne. Dzisiaj, na dzisiejszy dzień na pewno podniósł nas wyżej i cóż, będziemy pracować nad tym, żeby w takich bardzo ważnych momentach być bardziej spokojnymi, bo to tego zabrakło.
Mhm. Dzisiejszym meczem potwierdziliście, że należycie do faworytów tej ligi.
Dzisiejszym meczem potwierdziliśmy to, że jesteśmy drużyną, która, w której jest charakter. Jesteśmy drużyną, która może się rozwijać i myślę, że ciekawa przyszłość przed nami jest, czy to jeśli chodzi o różne cele zespołowe, czy indywidualne.
Mhm. Tomasovia plasuje się w dolnych rejonach tabeli. Jest pan zaskoczony, że tak nisko w tej chwili jest Tomasovia?
Zaskoczenia, o zaskoczeniu ciężko mówić, bo w inauguracje przynoszą wiele różnych wyników. W zasadzie jesteśmy na początku tych, tych rozgrywek. Myślę, że prawdziwy obraz tego, kto, gdzie i jak się prezentuje, będzie w okolicach końca września, tak moim zdaniem. Wtedy będzie można tak rzetelnie się odnieść do, do różnych sytuacji, chociaż nie jest to moim priorytetem odnosić się do gry naszych przeciwników.